Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku wracamy do przeszłości i otworzymy sobie tego oto gift boxa z kolekcji Panini FIFA 365 2018, wersja polska. Dwie karty limitowane, możecie tutaj już dojrzeć Marco Verrattiego, czyli będą Włosi, a druga limitka zaraz sprawdzimy po otworzeniu tego oto gift boxa. Marco Verratti, z tym, że to jest Włoch, ale Paris Saint-Germain, czyli szukamy zespołu Paris Saint-Germain. Ja oczywiście jestem w modusie euro, dlatego powiedziałem Włosi, bo są oni w ćwierćfinale. No i jaka jest limitka? Popatrzcie, Anglia. Czyli jednak będzie taki reprezentacja kontra klub, taki pojedynek. Mamy w sumie 10 saszetek. Fajnie by było trafić rarkę, no ale zobaczymy, czy nam się uda. Wszystko liczymy za jeden punkcik. No i zaczynamy, moi kochani. Paris Saint-Germain kontra Anglia. Taki pojedynek. No i w pierwszej saszetce mamy Romę, Moreno. Następnie Palmeiras, Boca, Barcelona, Juventus i Argentyna. Druga saszetka Benfica, Ferencvaros, Borussia Dortmund, jest PSG, Lucas. Prowadzenie, Legia i Atletico. Real, Sergio Ramos i coś tutaj jest sklejone. Fejsa z Benfiki. Następnie Spartak, Benfica, Borussia i Feyenoord. Tym razem mamy Draxlera, czyli Niemcy. Legia, Barcelona, Roma, Manchester i Boca. Cztery saszetki za nami. Na razie wpadła jedna karta dla PSG. W piątej saszetce mamy Benfikę, fans favorite, i tutaj jest Sokratis Papastopoulos z Borussii Dortmund. A na kartach bazowych Real, Atletico, Roma i Benfica.
Kartą specjalną jest Dudu Palmeiras. Następnie Ferencvaros, Borussia, Juventus i jest ponownie Lucas na karcie bazowej 2-0. I tutaj jeszcze Atletico. Mamy kartę specjalną Milestone z Manchesteru United. A na bazówkach Bayern i ponownie Paris Saint-Germain. Tym razem Marquinhos na bazówce. Legia, Palmeiras i jest odpowiedź Anglików. Eric Dier również na karcie bazowej. 3-1 dla Paris Saint-Germain. Tutaj mamy logo Palmeiras, Multiple Atletico i bazówki Roma, Juventus, Boca i Barcelona. Przedostatnia saszetka. Butu z Feyenoordu. Tutaj ponownie Feyenoord, Klub America, Feyenoord, Manchester United i bazówka z Niemiec Stindl. I została nam ostatnia saszetka. Mamy tutaj kartę specjalną Pique z Barcelony, do tego Feyenoord, Klub America, Manchester United i dwa razy Boca. A więc zwycięstwo zespołu z Paryża 3-1 nad Anglią tutaj. No myślę, że troszeczkę większe szanse chyba miał jednak zespół Paris Saint-Germain, bo te bazówki rzadziej wpadają z tych reprezentacji czterech. Dlatego no tutaj była troszeczkę przewaga Paris Saint-Germain, ale czasami bywa przewrotnie i w sumie mógł też tutaj wygrać Sturridge z Anglią. Ok, moi kochani, to wszystko z mojej strony. Napiszcie w komentarzu, jak Wam się podoba ta seria 2018, czy macie ją zebraną kompletną. No i co, ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!